Pomysł założenia szkoły tenisa w głowie pana Andrzeja zrodził się już jakiś czas temu. Na samym początku podczas gry nauczał on przy okazji języka angielskiego. Pomysł ten sprawdził się i planowana jest jego kontynuacja.
Po jakichś tam paru turnusach okazało się, że to fajnie działa, że dzieci więcej też pamiętają i, i, i jakby no pozytywnie. No generalnie ja też nie miałem wiele takiego doświadczenia wcześniej, żeby poprowadzić po angielsku zajęcia w Polsce z dziećmi. No i wychodzi to bardzo fajnie.
Pan Andrzej ma wiele wspomnień związanych ze Świdnicą.
Pierwsze kroki na korcie to stawiałem właśnie w Świdnicy, był świętej pamięci pan Bogdan Szymański, a on był moim takim no, pierwszym trenerem, ale o tyle go zapamiętałem, że po prostu zwrócił uwagę, zwrócił uwagę mi na pewne rzeczy. Czy ja czułem, że zwrócił uwagę na mnie, on tam coś powiedział, że ja uwierzył, że mam jakiś talent i to było, pamiętam, istotne, bo jako takie małe dziecko czasami się coś robi i się zastanawia, jaki to ma sens i, i jak tam dorosły albo jak kogoś się darzy autorytetem, zwróci uwagę, to to daje taką motywację, więc on mnie tam później skierował do Wałbrzycha, do szkoły i można powiedzieć, że w dużej mierze dzięki niemu dziś się to tak potoczyło, że tenis stał się taki istotnym elementem w moim życiu.
Trener ma wiele pomysłów, aby tenis w Świdnicy, ale i nie tylko, stał się sportem powszechnym, a nie elitarnym, jak to było do tej pory.
Tenis jest znakomitą formą do tego, żeby rozwijać w młodym człowieku takie cechy jak odpowiedzialność czy wytrwałość.
Do dyspozycji graczy oddano do użytku profesjonalne zaplecze.
Dwa korty są na ulicy Składowej pod halą, tylko na pewno wszystkie zajęcia się nie będą odbywały tylko tu. Wiele zajęć też będzie gdzieś tam w szkole, w centrum miasta. Jeszcze nie wiadomo dokładnie, w której szkole, bo tam nie ma jakby jeszcze nawiązanej współpracy.
Warto zaznaczyć, że w dniach szóstego, ósmego, dziewiątego i piętnastego września organizatorzy zaplanowali bezpłatne warsztaty A B C Tenisa organizowane przy ulicy Składowej w Świdnicy. Ponadto dla osób, które chcą grać, jednak warunki materialne im na to nie pozwalają, przewidziano stypendia.